Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony PowerPoker, a to em, poradnik, oczywiście na mój drugi kanał z poradnikami, jak wgrać em, takie inne trochę, ale bardziej bajeranckie shadery do Minecrafta. A na początku coś powiem. Te shadery są superowskie. Po prostu one są jeszcze lepsze niż te takie, te, te co C T S G prezentował. I, i są lepsze i tamte mi crashowały, a te nie, więc y, polecam. Ale jeżeli wam się coś popsuje, coś, to ja nie ponoszę odpowiedzialności. Um, bo tak. No to dobrze, przejdźmy do mm, samej instalacji. Po pierwsze, musicie mieć program do zmiany wersji Minecrafta, a inaczej tego nie zainstalujecie. To będziecie mieć link w opisie, ja go później poszukam. Po pierwsze musicie mieć, po drugie musicie mieć Optifine'a, czyli no tutaj mam, pobieracie go i musicie mieć y, shadery, czyli tutaj o. Jak to pobierzecie, wchodzicie w Minecraft Version Changer i zmieniacie sobie wersję na jeden cztery sześć. Ok, jestem z powrotem, wersja mi się zmieniała na Minecraft jeden cztery sześć, zamykamy to. No i w tym momencie wchodzimy w start, uruchom, procent app data, procent, wchodzimy w kropka Minecraft, bin, Minecraft otwieramy za pomocą archiwizer WinRAR, usuwamy folder meta inf, otwieramy Optifine, Kopi- zaznaczamy wszystko, no i kopiujemy, zamykamy, wchodzimy w shadery, wchodzimy w kolejne tutaj i znowu kopiujemy, wklejamy tutaj. No i w tym momencie wszystko powinno być zainstalowane. Widzimy się z powrotem już w Minecrafcie i teraz wam uświadomię, jakie te shadery są superowskie.
Ok, jestem z Minecraft.
Po pierwsze, po pierwsze, polećmy sobie tutaj. Zobaczcie sobie na drzewo. Ładnie falują liście, trawę też. I zobaczcie na wodę. Czy to nie jest piękne? Zobaczcie.
A teraz się... Czekajcie, ja tu to ściszę ich tutaj. Praktycznie to włączę. Teraz no to jest taki mój save. Tutaj sobie mieszkam. O, tu, tu, tu. Prześpię się i pokażę wam więcej rzeczy. Widzicie, od, od pochodni też są ładne te. Prześpijmy się. I teraz tak. I patrzcie. Patrzcie, jak ładnie. Nie wiem, czy to będzie na nagraniu tak widać, ale naprawdę to wygląda jak prawdziwe światło dzienne. I jak słońce jest tutaj, czyli czekajcie, muszę sobie włączyć e, czat. Czy to działa tutaj? Nie, nie działa. Czekajcie, jeszcze sobie tylko tak o zrobię. Um, w każdym razie, jak tu jest słońce nad nami i tu jest jakiś trapdoor, czyli no jak mamy tego trapdora, to jak wiecie, przez niego są te tutaj te takie, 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 takie dziurki i przez nie też wpada światło, wszystko ładnie się prezentuje. Jak widać, to światło dzienne jest bardzo ładne. Nie wiem, czy to na filmiku będzie widać. Jest mój cień. Są wszystkie cienie. Um, no i dobrze. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.